Jeszcze tak. Kiedy przepadnie dom, poszukamy drogi. Kiedy wygaśnie ten potężny płomień, poszukamy drogi zwykłej jak wstążka wokół horyzontu, tam, patrz, gdzie morze spotyka się z niebem. To mgła. Kiedy rozpadną się te kształty, poszukamy drogi. Kiedy rozpadną się te ukochane, wyobrazisz sobie radość tak kompletną, że już nie trzeba będzie ciebie ani mnie. Czyż nie zatem tęsknimy, gdy osypują się sekundy z ciał, gdy kumulujesz konsekwencje ekstaz? A gdy rozsypią się te ukochane, ono było tobą. A gdy rozsypią się te ukochane, ono było mną, w drodze do domu z chleba, domu ze śpiewania. A kiedy się rozejdą chmury, oceany, wydobędziemy nasze nogi z sideł i nauczymy się ścieżek, gdzie morze spotyka się z niebem. Kiedy przepadnie dom, czy coś nam nie przepadnie? Kiedy wygaśnie ten potężny płomień, czym to jest? Po drugiej stronie płonięcia i bycia gwiazd ułożonych w historię, czyj czas? Po drugiej stronie mapy. Kiedy rozsypią się te ukochane, co jeszcze jest proste? Kiedy rozsypią się te ukochane, napotkamy siebie w domu ze śpiewania. Cykad, silników, serc, fali, w domu molekuł, pikseli i po omacku. Zatopiona łódź, gdzie morze spotyka się z niebem.
A kiedy się rozsypią, wszystko jest na chwilę, chwilę na zawsze. Sześć miliardów chwil, gdy zanosimy samotność, gdy się zanosimy.